Miau.
Miau.
O, cześć! Mm. Mm. Chcesz adoptować kotka?
Pewnie, jest taki puszysty.
Tak! O.
Nazwę cię Puszek.
Chodźmy! O, więcej klientów.
Przygarnij mnie.
A będziesz grzeczna?
Jasne.
<laughs> Hej, ta kotka jest do adopcji.
Weźmiesz mnie?
Hmm, koty nie są dla mnie. Ugh.
Ale jest świetnie wychowana.
Miau.
Zaraz będzie gotowy. Wiem, co robić. Sam znajdziesz sobie nowy dom.
Co robisz?
<laughs> Powodzenia! Hej, moje pudełko!
Hmm, całkiem ładny stąd widok. Mogę się do tego przyzwyczaić.
Wszystkiego najlepszego, kochanie!
O? Dzięki, mamo. Żałuję, że nie mogę mieć kotka.
O, kochanie, nie musisz już życzyć sobie kotka. Otwórz swój prezent.
Wow, czy to o czym marzyłam? O? <laughs> O, ale to nie jest prawdziwy kotek.
Jest prawie jak prawdziwy.
O, wcale, że nie. Hmm. O.
O, miau, Gosiu.
O? Czy właśnie słyszałam mełknięcie? Balony! Czy to dla mnie? <laughs> O wiele lepszy niż ta pluszowa zabawka. <laughs>
Miau.
Czy to prawdziwa kicia? Mm, to najlepszy prezent w moim życiu. Dziękuję. To będzie twój nowy dom.
Pięć pięter! To mój nowy rekord! I ostatnia!
Chodź, poznasz mamę.
O, apsik!
Mamo?
O nie, nie, nie!
Wygląda na to, że jest uczulona.
O, głęboki oddech. Nic się nie stało. Zbuduję od nowa.
Spróbujmy jeszcze raz. Mamo?
Apsik, apsik, apsik!
Może lepiej trzymaj się od niej z daleka.
Apsik! O, zapomniałam odkurzyć, czy co? Zrobię to później.
Hmm, futerko masz całe skołtunione. Nie martw się, wyczeszę cię.
Miau. O, jak przyjemnie.
Hmm. Ale dużo sierści. Ale łatwo ją zdjąć jednym przyciskiem. Szybko się gromadzi.
To jest życie.
Wspaniałe uczucie, prawda? Ups.
Kochanie, czy... Huh?
O, cześć, mamo.
Jak to możliwe? Nikt nie ma tak długich włosów na nogach. I czemu są szare? E, nie przeszkadzam ci.
Już sobie poszła. Uff, mało brakowało. Możesz wyjść. <laughs> O. <laughs>
Dobrze, bo duszno tam było. Co? Hej!
Powinnaś coś zjeść. Hmm? Droga wolna. <laughs>
Podejrzane. Epsik, epsik! Zdecydowanie muszę odkurzyć.
Cała kuchnia tylko dla mnie.
I dla mnie.
Ciii, bo mama cię usłyszy. Posiedź tu jeszcze chwilkę. Przygotuję ci coś do jedzenia. Tylko się upewnię, że mama nie idzie. Hmm? Wsypię do miski karmę dla kotów.
Kochanie?
Nadchodzi! Cześć, mamusiu!
Co tu masz?
Płatki śniadaniowe. Pomożesz mi? <laughs>
Ależ oczywiście, kochanie. Za ciężkie dla ciebie, tak?
A, tak. Dzięki, mamo.
Zajadaj.
Mm, nie mogę się doczekać. Mm, mm, pychota. Mm.
Dobrze wiedzieć. Mua. Psik. Idę odpocząć.
Dobrze, mamo. Ble, smakuje rybą. Reszta dla ciebie. Czas cię stąd wydostać. Ale najpierw mama w pobliżu? Nie. W takim razie...
Wolność.
<laughs>
Wow, ale pyszne. Dzięki.
Nie ma za co. Ale z ciebie ślicznotka. Hej! Zróbmy ci wisiorek. Odbijemy ślad twojej łapki i posypiemy konfetti. Z klocków ułożymy słowo cutie, czyli ślicznotka. Potem zalejemy żywicą epoksydową. Teraz tylko przewrócić kubek i usunąć nadmiar piasku, aż wydobędziemy wisiorek. Już widzę. Wyszło ślicznie, tak jak moja kotka.
Pasuje mi, dziękuję.
Nie ma za co. O, mam pomysł. Teraz wyglądasz jak kocia księżniczka. Jeśli podobała ci się ta metamorfoza, subskrybuj i zalajkuj, aby otrzymywać więcej takich filmików. Co powiesz na popołudniową herbatkę? Naleję panu misiowi. Mhm. Ach, nie ma to jak dobra herbatka.
A co ze mną?
<laughs> Proszę bardzo.
Mmm, odświeżająca, ale teraz czas na zabawę.
Co?
Nie złapiesz mnie.
Zaczekaj!
Hmm, psotnica z ciebie. Wiem, co cię uspokoi. Piłeczka z kocimiętką. Zamocuję ją na ścianie i zaraz zobaczymy rezultat.
Wow, niesamowite.
Mam cię! <laughs>
Hmm, to nie takie złe. Nawet relaksujące.
O nie, znowu mama!
Kochanie, huh?
Cześć, mamo! Bawię się pluszakami.
Ten pluszak. E, to twój urodzinowy prezent, tak? Mogłabym przysiąc, że się porusza. Hmm.
Mój ulubiony program. Film przyrodniczy o zwierzętach. Mm, mm.
Miau.
O, cóż, miłego oglądania. Hmm, może sprawdzę jeszcze raz. Aha. Co porabiasz tym razem?
Mm, mm.
Córeczko?
Maluję obraz.
O, jestem z ciebie bardzo dumna.
Dzięki, mamo. Uff. Kiciu? Gdzie się podziałaś? O nie! Gdzie bym poszła, gdybym była kotem? Hmm. Tu jesteś? Kici, kici, kici! Nie mam ochoty na zabawę wchowanego. Ach. Może jest w tym pudełku? Aha, znalazłam cię!
Miau.
Martwiłam się o ciebie. Skoro tak lubisz to pudełko, może je jakoś ozdobimy. Wytnę kółko z tektury i nałożę klej wzdłuż całej krawędzi. Z innego kawałka tektury wytnę zębaty prostokąt. Przykleję go ząbkami do kółka. Potem obkleję całe pudełko ładnym kocykiem. Na koniec jeszcze więcej miękkiej wyściółki i kocie uszy. Gotowe!
Najwygodniejsze kocie posłanko.
<laughs> Wow! Świeże powietrze dobrze nam zrobi, nie sądzisz? O, dlaczego jesteś smutna?
Nudzi mi się.
Rozumiem. Wiem! Mam dla ciebie fajną zabawkę. Ale czegoś jej brakuje. O, patyk i piórko! Połączę je za pomocą sznurka. Mhm. Tadam! Ręcznie robiona zabawka dla kota. Łap!
Wow, chodź tutaj.
<laughs> Jesteś taka urocza.
Uroczy? Jestem drapieżnym łowcą.
Oczywiście, że tak. Moja prześliczna, urocza bestia. Masz kota? Aha. Ale super! Mogę ją pogłaskać?
Miau.
Hmm, ja też chcę kota.
Wow, wszyscy mnie kochają.
Dam ci tyle w zamian za kota, umowa stoi. Wow. Nie chcę twoich pieniędzy.
Serio?
To ja nie chcę się z tobą bawić.
Pa, pa.
To nie fair. Kiciu, gdzie jesteś? Muszę ją znaleźć. Mam nadzieję, że ktoś przyprowadzi ją do domu. Jest moją jedyną przyjaciółką. Nie wiem, co bez niej zrobię. Ach. Kiciu, tak bardzo za tobą tęsknię.
Miau.
Czy to Kicia? <laughs>
Wróciła do domu.
Ale przecież jesteś uczulona.
Byłam, ale mam spray przeciwalergiczny.
Zrobiłaś to dla mnie? Bardzo dziękuję.
Ja dla ciebie wszystko, kochanie.
Mua, zostaniesz z nami.
O, widzę obiadek. Wracaj.
Mam cię!
Dać? Aha, świetnie, doskonały pomysł. Chodź tu, mały, i mi pomóż. Cudownie, tego było mi trzeba. Dziękuję, zbuduję ci domek. I nawet poświęcę na to moje ulubione pudełko. Dzięki temu będzie jeszcze przytulniejszy. Najpierw musimy okleić ściany. Będzie wyglądać jak las. Poczujesz się jak w domu. Cudownie, jestem geniuszem. A to będzie twoja mała norka. Mmm, nieźle. Dodamy sianko, żeby było ci ciepło. I wstawimy ulubiony kołowrotek. Nie możemy zapomnieć o wodzie i jedzeniu. A, chomiki uwielbiają sianko. Przetestuj. A, gdzie ja jestem? Boję się. Mogę się gdzieś ukryć? W sumie to nie jest aż tak źle. Wyczuwam jedzonko. Uuu, hej, zaczyna mi się tu podobać. Wielki, straszny człowiek zrobił to dla mnie? Juhu, ale zabawa! Ach, przysługa za przysługę. Ha? Gdzie się podziałeś? E, gdzie on jest? Hmm? Hmm? Hmm?
Pomocy! Pomóżcie! Nie mogę oddychać.
Co? Jak się tam dostałeś? Ach, ty mały głuptasku. Nie uciekaj już z domku, dobrze? To były istne tortury. Kiedy ostatnio prałeś gacie? Ach, zwierzaki są takie urocze. Hmm, co jeszcze mogę zrobić? Sprawdźmy, co tam jest. Hmm, uuu, chyba wiem, co z tym zrobię. Mm, nie. Stół wygląda nieźle, ale trochę tu pusto, co nie? Ach, trzeba go udekorować. A co my tu mamy? Aha, już wiem. Kto by pomyślał, że zadawanie się z rybkami będzie takie opłacalne? Wreszcie mogę wykorzystać ich prezenty. Zrobimy z nich piękne miniaturowe oczko wodne. H dwa O, wlewamy wodę. Witajcie w nowym domu, małe rybki.
O, co tu się dzieje? To nasz nowy domek?
Kopa lat, ziomek. A teraz zjeżdżaj mi z drogi. A wreszcie mogę popływać w spokoju. Ten idiota zepchnął mnie aż tutaj. No i ten nowy staw jest niczego sobie. Spójrzcie tylko na te stworzonka. Wow, wyglądają na szczęśliwe. Yeah! <laughs> Patrzcie na mnie! Ha! Chwileczkę. Mam pomysł. Jedziemy! Wow, tego mi było trzeba. Wykorzystam je, żeby zbudować domek dla królika. Ha. Nie róbcie tego w domu. Ja jestem zawodowcem. No tak jakby. A teraz malujemy. A, jasno niebieski to mój ulubiony kolor. No dobra, <laughs> wiem czego brakuje. Muszę obudować domek tą siatką. Patrzcie na te śliczne drzwiczki. Chyba zmieści się tu królik, co nie? Mogłem go zmierzyć, zanim rozpocząłem budowę. Miejmy nadzieję, że wymiary są dobre. Ostatnie szlify. I gotowe. Żartuję. <laughs> Teraz trzeba urządzić wnętrze. Zbuduję mu małą budkę. Dziękuję, panie młotku, ale na razie czas na moje ulubione zadanie. Więcej kolorów. Uuu, <laughs> ile zabawy. No dobra, skoro klatka jest niebieska, to na jaki kolor pomalować? Nie, wiem! Pomarańczowy będzie super. Te dwa kolory zawsze do siebie pasują. I jeszcze więcej kolorów. Ach, kolorowe i wystrzałowe. Dobra robota, Justin. Ale nasz mały domek musi mieć jeszcze ściany. Haha, do dzieła. Chwileczkę, to mi się nie przyda. Ja! Świetnie jest, tak jak chciałem. A teraz pokażę wam sztuczkę. Chodziłem kiedyś do szkoły dla magików. Miejmy nadzieję, że się uda. Tadam! Moja ulubiona sztuczka. Świetnie! Włożymy to tutaj. I położymy domek na górze. Króliki też lubią sianko. It's raining żarcie, hallelujah. Ha, szkoda, że z nieba nie mogą tak spadać burgery. Jeszcze kilka szczegółów. Woda. I jedzonko. A, i oczywiście dach. Muszę chronić mojego króliczka przed deszczem. Mhm. I jest. Będzie puszysty i uroczy, tak jak mój królik. Nie będziesz musiał się już przejmować pogodą. To nic, że i tak mieszkasz u mnie w domu. Pomińmy ten fakt. Wbijamy do środka. Jak ci się podoba? Wow, koleś, naprawdę sam to zrobiłeś? Chyba cię nie doceniłem i to bardzo. Wow, tyle jedzenia. Jeszcze moje wnuki się najedzą. A mam ich sporo. O, biedna Ivy, jesteś chora? Zaopiekuję się tobą. Najpierw zmierzę ci temperaturę. E?
Nie.
Ha?
O nie! Jesteś chora, muszę zbudować ci domek. Wszystkiemu winna jest ta pogoda, mówię wam. Ale ja ci pomogę. Zobaczmy. O. Ha, już wiem. Potrzebuję tego? Nie martwcie się, moje maluchy. Wkrótce mój dom wypełni się waszymi domkami. Aha, mamy podstawę. Czas na okna. No i git, ściany postawione. Teraz malowanie. Chcesz wybrać kolor?
Hmm, niech pomyślę. To poważna decyzja, więc wybieram coś prostego.
Biały. Cudownie. Sztachnijmy się chemią. Ach, to takie niedobre dla zdrowia. I jazda, malujemy. Wiecie co? To całkiem dobry wybór. Bo teraz można zrobić dach w dowolnym kolorze. Hmm, który by tu... Hmm? Co tam masz, druga rączko? Na czerwono? No dobra, niech będzie czerwony dach. Ach, jak słodko. Budka już jest śliczna. Czas wstawić mięciutkie legowisko. Ach, doskonale. Dodamy jeszcze tabliczkę z twoim imieniem. Chcesz zobaczyć efekty? Ach, Ivy!
Co? Już skończyłeś? Dawaj.
<laughs> Świetnie, podoba jej się. <laughs> Ups.
O, czy ktoś tu się skichał? Czas zmierzyć temperaturkę.
No, mój uroczy koteczek. Jesteś moim ulubionym słodziaczkiem.
Nie dotykaj mnie! Och, spadam stąd!
Ach, ona mnie tak kocha. Muszę coś dla niej zbudować. Zacznijmy od odjazdowego kociego mieszkanka. To mój pierwszy raz. Mam nadzieję, że dobrze to robię. Na górze zrobię miękkie legowisko. I ozdobię je złotem. Koty powinny wieść królewskie życie.
Pomocy! Ratunku! Niech mi ktoś pomoże!
Ach. Czekaj. Kicia?
O, wreszcie!
O, to ty. Zrobię ci prawdziwą królewską sypialnię. A tu masz drabinkę, żebyś mogła się łatwo wspinać. Gotowe. Jak ci się podoba, Kiciu?
Co to ma być? Dlatego mnie obudziłeś? Nieważne, wracam.
No, jaka ona miła. <laughs> Czekaj, gdzie ona jest? Kicia?
O, tu jest o wiele lepiej. To pudełko jest doskonałe. Tu będzie mój dom, więc...
O, kocham cię, Kiciu.
Ach, puszczaj, zabieraj ode mnie swe łapska!
O. <laughs> O, kici, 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 kici.
Cóż, sam się prosiłeś? Ha, ostrzegałam.
Co się stało? Dlaczego Kicia jest taka wredna? Muszę jej coś zbudować. Ech, może wtedy będzie dla mnie milsza. No dobra, zacznę od tego. Ej, patrzcie, jaka fajna rura.
Świetnie, tego mi trzeba. I kolejna sztuczka ze szkoły dla magików. Ha, nieźle, co? Świetnie, drapak gotowy. Może tym razem mnie nie podrapie. Zobaczmy, co się stanie. <laughs> Cudownie.
A to co? Kolejny głupi wynalazek twojego autorstwa? Hmm, całkiem fajny. Czasami zrobisz coś dobrego człowieku. W nagrodę pójdę podrapać meble.
Czekaj.
Juhu!
Ale nabrudziła. Jak to posprzątać?
E, coś nie tak, Justin?
Ale brudne łapy. Wyczyśćmy je.
E? Co, co się dzieje? <laughs> To coś łaskocze!
Teraz będziesz mieć czyściutkie łapki.
Juhu! Dzięki, Justin!
Wytrzyjmy je ręcznikiem.
Patrzcie na moje słodkie łapki!
O, Iwi, czyścioch z ciebie. Poczciwa psinka, tak bardzo cię kocham.
Ja ciebie też!
Pograjmy w piłkę.
Gramy, gramy, gramy!
Aport.
Juhu!
Przepraszam, mamo. Ach, prawie gotowe. Nie podoba mi się projekt mojego domu. Zróbmy coś z tym. Pomalujmy ściany na jasno-niebiesko. To mój ulubiony kolor. Ach, no dobra, do dzieła. Jej, wygląda to ekstra. Ach, co?
Ej, te ściany są trochę nudne. Pozwól, że użyczę ci mojej pomocnej łapy.
O, masz rację, Iwi.
He? A co ty?
Wykorzystajmy twoje łapki.
Ej, Justin, nie to miałam na myśli.
Przyłóżmy je do ściany i gotowe. Fajne, co? Ha, mam pomysł. Mój dom zamienił się w małe zoo. Przyda się więc mapka. <laughs> Wow, nie spodziewałem się, że mam tyle zwierząt. Mój piesek, królik, chomik, kot i oczywiście oczko wodne. A, może da się na tym zarobić. A.
Ej, pokaż te zwierzaki, no dalej.
Masz tu <laughs> Aha!
A? Co się dzieje?
O, spójrz na nią, jaka urocza!
O, drapanie po brzuszku, uwielbiam.
O,
Witam, panie.
o
Słodziak.
Podobam się wam? Dodajcie więcej sianka.
uroczy!
Nie, proszę mnie nie dotykać.
O, fajny kołowrotek.
Jaki uroczy! O, cześć!
O.
Nie, dotykają mnie!
O tak, podziwiajcie mą urodę, śmiertelniczki.
O, jaka urocza.
Moi egipscy przodkowie byliby ze mnie dumni.
O, kici, kici kotku.
Hej, ziomek, widzisz to?
Wow, słodziak z niego.
O, jaki uroczy!
Szybko, muszę się ukryć.
Nakarmimy go? A?
Proszę bardzo, maluszki.
O, nie, dzięki, nie będę tego jadł. Czekaj. Co ty robisz, człowieku? Odłóż mnie na miejsce. Trzy, dwa, jeden, start! Ej, po co się tak drzesz? Ja już pędzę jak błyskawica. No dalej, szybciej!
Weź to! Weź to! Weź to, tak, weź to!
Dalej, dalej, dalej! Nie, bierz to, no bierz!
No dalej, jazda! Wybaczcie mi, mam kiepski dzień. Możemy to powtórzyć jutro. A, nie chcę.
Chyba sobie żartujesz.
No weź się. Przestań krzyczeć! Już prawie. Przebieram łapkami. Yeah! Co jest? Puść mnie! Dobra robota!